Thinks, yeah, the sludge truck is late all the time, but never this late.
Non sabarati valabechi bapatis.
Says the sludge truck usually comes from that direction.
Avotoki, amanumashu.
Just go find the truck and figure out what happened to it.
Abarakahitiwen.
Otherwise, they're going to run out of sludge.
Arukida. Durata.
Figures they can make it up to you somehow, if you get that sludge.
Okej. If you get that sludge. Tu, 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 tu.
Yokpoituyaluya. Litsulu.
Jest, że to jest do karabinu, okej. Czyli tu tak za dużo nie ma. Hurk.
A sealed deal.
A sealed deal. O. No i cyk.
Aju deputano.
Peddler.
Te mes.
Co my tu mamy? U, jednoręczne tnące. Okej.
Well spent.
Dobra, to ja muszę to zrobić inaczej w takim razie.
Veitsun patsiatsia.
The
Ema horiutulu ad.
Sprzedaj. Tu raczej jak już byśmy musieli to posprzedawać. Tu są wszystkie. Dobra, zjedźmy sobie na sam dół. Średnia jednoręczna. Okej. 106, a to jest lekkie już, okej.
O, to już jest ma to. To jest do bani moim zdaniem. Okej. Jednoręczne. Atak bronią do walki wręcz sparowane będą... Sparowane tą bronią regenerują... Okej. Okej. Jest jednoręczna lekka. Okej, okej. Wałek, lol. Dobra, teraz tak. To możemy sprzedać. Dwuręczne to jest to. Tu mamy przebicie pancerza, ale tu jest biozagrożenie. Tu jest jeszcze lepsze wataha. Tu jest jeszcze lepsze. To jest dwuręczne średnie. Średnie, okej. Tu jest ciężkie. To jest ciężkie, ale to jest legendarne, to bym zostawił. Mam dwie legendarne. Okej, bym zostawił te obie. Dobra, i teraz tak, to są miażdżące, więc... To jest lekkie. Spoko, spoko.
Done and done.
Done and done. Yep.
Peddler
Za moich czasów. <laughs>
came out on top.
Dobra, zacznijmy sobie od tego.
Dobra, tu są plecaki, okej. Okej, tu mamy teraz tak, kurtały. I pory mamy. Okej.
Seemed fair.
Seems fair. Okej, dobra, dobra. A teraz tak. Gacie lotosów. No tutaj trzeba by było ulepszyć co nieco. Ale nadal to jest kurde lepsze. Tak pod tym kątem jakby nie patrzeć. Aha. Dobra, weźmy sobie to tak. Teraz tak, 52, 53. Uuu, nie, nie, to będzie teraz lepsze. No, zdecydowanie. Nice, nice. Wartość to prawda tego to jest 12 kafli i tak dalej. Ja za to dostaniemy tutaj 2T i tak dalej. Za to więcej dostaniemy. Uuu. No to zróbmy sobie to tak. To sobie zrobimy. Gdzie jest ten do ubrań? To jest ten do ubrań? Bo tak, nie? Cia.
Zniżka. O, ale mi kroi nieźle. <laughs> Kroisz mi, ty chamie jeden. Spadaj na drzewo, nie dostaniesz moich porów. One są więcej warte. Skórka jagnich. Tu jest to... Sporo ten do tego, ale no tak czy siak. I teraz tak. Zdrowie tu mi daje regeneracja. Okej, spoko. Modyfikuj, dodatek. 31. Stwórz. Nice. Modyfikuj. Okej, nie dokonano zmian. Spoko, spoko, spoko. Głowa, tu nic nie możemy zrobić. Korpus. Ale tu raczej wszystkie są dodatki, więc okej. Teraz tak. Nie. Rodzaj podstawy. Przebicie mi się zmniejszy, to na pewno. Tylko tu mi prędkość znowu padnie, więc tak średnio, a to jest... No to już w ogóle, nie? No właśnie, dobra. Tu mamy dodatki, ale dodatki raczej też mi tutaj nic nie dadzą. Dobra. Zmodyfikujmy chociażby to w takim układzie. Rękojeść.
Dobra, rękojeści nie ma żadnej lepszej. Podstawa. Przebicie pie. <laughs> Nieźle, nieźle. Lekkie. Tu jest to, ale to jest dwuręczna tnąca. Jednoręczna tnąca. Przebicie pancerza. Jeden dodatek. Dwuręczne tnące, lekkie. Z 8 na to, to też tak średnio bym powiedział. Tak, tu jest. Już to tutaj te, nie? Ewentualnie. No, bo tu jest tylko miażdżące. No, tu jest dodatek i dodatek, nie? Ale tu za dużo też również nie dostanę, niestety. Jak tu spadnie, nie? No, tu nic więcej nie ma, niestety. Okej, okej. Spoko, spoko. A jak tam postać? Ile mamy? Trochę nam co nieco zmalały ten. Odporności. Okej, okej. Lód i tamten nam trochę zmalał, więc będziemy trochę dostawać damage'a, ale spoko. Ale spoko, spoko. Dobra, mamy nasz cel kolejny. Bang!
Plastik. Posterunek jak nich. Nice, nice, nice. Dziękować, dziękować. No tak, przecież odbiliśmy posterunek, więc jest to nasze, jest to nasze. Nie, dobrze idziemy nawet. Dobrze, dobrze idziemy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Woo!
You found a crossway. Now, which way to go?
Which way, which way? Gdzie? Gdzie? Łe, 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 łe. Halo, gdzie jesteście? No nie ma, okej. Okay. Tu, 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 tu. Nice. O. To jest tak.
Pospolite. Halo? Mhm. Pięknie, dobre łupy, dużo apteczek. Dużo apteczek, dużo lutów. Czy to do sprzedaży, czy ze złomowania, zawsze to coś na propsie jest. Oh, nice. Ramieniczki, spoko. Moduł zapalający. Dobra, i tu nic więcej nie ma, okej, okej. Nice.
Wheel the control box handles to buzz the wire. Just a few moves left. Make them count.
Made in count. Oh yeah.
Wired up and ready to go.
Tu, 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 tu. Nice.
You need to get the Optica controls in order to start it.
No przecież to jest wiadome, no proszę cię.
Excellent.
Que passi, que passi.
That's illuminating.
Zobacz mi tutaj, pięknie. Uuu. Nice, nice. Rękojeść, okej, okej, okej. GG, GG, tym razem taki dosyć mocny crash, że aż raporcik wyszedł. Well.
Well, well, well. We got a winner. No i mamy drugi kraszyk. Tu, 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 tu.
Welcome to Biomutant.
Welcome, welcome. <clears throat> No dobra. Okej. Tu, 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 tu. No dobra, no to teraz tak. Okej. Tu jest to. Siema, siema, film. Easy, jestem na czas. Z tym jeszcze nie kończy. No nie, no nie, no nie, ale już w sumie godzinę gram. <laughs> Ale już godzinkę pociskam, ile wlezie. Kościk.
Says the state of the goo has grossed over time. It's a miracle anything still lives in it.
<laughs>
It's hard for all sorts of guppo to breathe while coated in gunk, not to mention swim. If it wasn't for Gil, who gives them a good scrub now and then, they'd probably be dead and gone. Figures you can find Gil at Burble Bottom. Never leaves his little oasis for long.
Bulbul button.
Says there's a lot of shore, but you look for a clean part of it and Gil will be there with you. He tries to clean things up to give the Guppo a chance. Good to see someone care about a dying world.
Może mieć dla mnie czyste portki.
Says they're supposed to be good company if you have a clean bowl.
Albo miskę. <laughs> Co tam u ciebie, film? Jak tam, jak tam? Jak tam żywot, panie? Jak tam ci się żyje w tym pandemicznym świecie?
Nic nie wiem, grasz w Lola. O kurde. W Lola ciśniesz? W to rakowisko? <laughs> Dokładnie tak. <laughs> Czyli widzę, że się nic nie zmieniło. <laughs> Nic się nie zmieniło. Yep, i level up. Elo. Dawać łupy. Pięknie. No też od czasu jak zacząłem grać w LoL'a, zacząłem wszystko, co życie robić grze. <laughs> Well. Może czas jednak przestać grać w to rakowisko. I jednak wrócić do tej normalności. <laughs> Także zastanów się, co robić, jeszcze jesteś młody, masz jeszcze czas. Ach, tu są te. Zabij. Dobrze, dobrze. Już za późno? Nie, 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 nie. Jeszcze nic nie jest za późno, uwierz mi. Jeszcze jest nadzieja dla ciebie. Bam, bam!
Ginąć mi tam. Dla mnie już nie było nadziei. Jeszcze niedawno grałeś w Fortnite. What? Czemu Fortnite grałeś? <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Jak była chęć, to się gra w to, co się chce. I tyle w temacie.
You need to get the keys in sequence.
O! Easy Club. Mhm. Tak sobie wmawiaj. <laughs> Halo?
So the technology from yesterday's is still here today, even if its message is getting old.
<laughs> Pięknie, pięknie. Tu, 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 tu. Ja i tak czekam na nowego Battlefielda. Zobaczymy, co to będzie z tym Battlefieldem. Battlefield, Battlefield. Butterfly, Battlefield. Nic nie ma? Okej. Battlefield.